Chcieliśmy podejść do tego budżetu w taki sposób, żebyśmy widzieli perspektywę jakąś czasową, w której możemy realizować zadania i tak, żeby nie marnować dokumentacji, bo przypominam, że oprócz tej dokumentacji, która była w planie tego budżetu zostawionego nam przez poprzednie władze, mamy jeszcze dokumentacje, które były realizowane w poprzednich latach i nie zostały zrealizowane do dzisiaj, a część ważności, część pozwoleń na tę dokumentację upłynęła już w poprzednich latach i w tym roku też część pozwoleń ma wygasać. Czyli jakby to jest jedna strona tworzenia budżetu. Z drugiej strony budżet zostawiony nam przez poprzedników zakładał wzięcie kredytu na poziomie 25 milionów złotych i to jest też ważny element. I także jakby składane zapożyczenie gminy, czy te wszystkie pożyczki, które wzięliśmy na koniec tego roku, zbliżałoby się niebezpiecznie już do 90, może niedługo byśmy osiągnęli kwotę 100 milionów złotych, więc też nie chcemy iść jakby w kierunku przerzucania na następne pokolenia problemów ze spłaceniem tych pożyczek. Chcemy też jakby wykazać chęć zmniejszania tego zapożyczenia gminy i tutaj przyjęliśmy sobie takie zadanie na początek zmniejszenia tej planowanej pożyczki na ten rok około 5 milionów i zakładamy, że nie 25 milionów złotych będziemy pożyczać w tym roku, ale 20 milionów. Może nie jest to duża różnica, ale jednak w skali naszego miasta to jest sporo, a z drugiej strony jakby pokazuje to kierunek, w którym chcemy iść. Także jakby połączenie tych dwóch aspektów daje nam ten budżet, który my teraz proponujemy, gdzie wracając już do tej naszej propozycji, czy do autopoprawki pani prezydent, są jakby dwie główne grupy zadań. To są zadania, które musimy zrealizować w tym roku, a wynikają z zobowiązań z roku poprzedniego. To jest gro tych zadań, bo to jest około 20 parę milionów złotych, jeżeli chodzi o wartość. Druga grupa zadań to są zadania, których pozwolenie na budowę wygasa w tym roku, więc jeżeli byśmy nie zaczęli realizować tych zadań, to Byśmy byli w takiej sytuacji, że wydane wcześniej, w poprzednich latach pieniądze na dokumentację no po prostu by się zmarnowało, bo byśmy musieli realizować nowe dokumentacje w tych samych zakresach, które prędzej czy później muszą być zrealizowane.
No i całego portu. Będą koncepcje, będziemy później przedstawiali. W międzyczasie dokończamy pole południowe i też rozmawiamy o inwestorach, którzy jeszcze w tym roku mają się pojawić na naszych miejscach inwestycyjnych. Rozmawiamy też, jeżeli tutaj wrócę do tej kultury, no, z przedstawicielami Skarbu Państwa o oddanie, no nie wiem, oddanie no w formie jakiejś współpracy, ażeby Wyspa Kozielska była też w mieście, żeby należała do gminy. No, rozpoczęliśmy bardzo wstępne rozmowy, potrzebujemy koncepcji, co tam moglibyśmy zrobić, ale w międzyczasie też rozmawialiśmy z panem prezesem Sałackim. Może by mógł tu otworzyć filię w Koźlu, może mógłby się przenieść. No, takie różne rozmowy też prowadzimy, że nie tylko, mimo że jesteśmy półtorej miesiąca, ale bardzo intensywnie pracujemy. A zmiany u pana prezydenta Jagiełło?
Zmiany, o których tutaj rozmawialiśmy wcześniej, ta mocna, intensywna praca nad budżetem, także w zakresie kwestii oświatowych. Ten budżet, który został przygotowany, no, zakładał jednak dosyć poważne braki, jeżeli chodzi o oświatę i tutaj propozycja w autopoprawce też zwiększenia środków na oświatę ma miejsce. Oczywiście, jeżeli radni tę propozycję zaakceptują. Warto też pamiętać, tak jak powiedziała pani prezydent wcześniej, no wszystkie sprawy traktujemy zadaniowo i zespoły, które powołuje pani prezydent, mają służyć jednemu celowi, aby rozwiązać te problemy, które są najistotniejsze. To między innymi kwestia przygotowania projektu zarządzania dotyczącej powołania zespołu. Chodzi o szkoły, które no, trzeba w jakiś sposób ten problem rozwiązać. Jesteśmy po wstępnych rozmowach z dyrektorem Biura Prawnego Wojewody. No i wytyczyliśmy sobie, no zespół będzie wytyczał pewne działania w ciągu tego roku, żeby problem rozwiązać.
Ja zakładam, że tak jak powiedziałem, chcemy te dwa obiekty jakby w tym zamknąć czy otworzyć, zamknąć inwestycje, otworzyć je w tej kadencji. Ja zakładam, że no jest szansa, żeby ten basen Jeżeli chodzi o Azotor, to ruszył no, za dwa, czyli gdzieś w 2016 roku.
Ale kiedy się będziemy kąpać?
No mówię o 16 roku, taki jest plan.
W zimie chyba, nie do
No nie, no jeszcze wrzesień myślę, no to jest realne, najpóźniej w 17, no żeby już tutaj nie obiecywać nie wiadomo na wiosnę.
No, na wiosnę, na wiosnę.
Jeżeli chodzi o krytą pływalnię, no to też chcemy, no jaki zakres? No wiadomo, Niecka, no to jest kwestia jeszcze do zastanowienia się nad układem, programem funkcjonalnym, pewno coś, jakiś mniejszy też brodzik, jakieś elementy zabawowe, typu jakaś drobna zjeżdżalnia, no coś, tak jak powiedziałem, co może uatrakcyjnić, ale przede wszystkim zwiększyć możliwości przerobowe, że tak powiem w skrócie. Chodzi o to, żeby więcej ludzi mogło jednocześnie przebywać na tych obiektach. I tutaj chcę od razu powiedzieć przy okazji, że bo takie były też wątpliwości już wcześniej przekazywane, że to może opóźnić realizację już tego remontu, więc nie, to ma być oddzielna, jakby oddzielnie realizowane i zakładam, że ta modernizacja, która teraz jest realizowana, to przy okazji odpowiem na pytanie, może nie przez Pana zadane, ale przez inne osoby, będzie zakończona, zakładamy, w czerwcu. Jest teraz ostatnie postępowanie przetargowe w trakcie, które ma zamknąć już jakby kompleks tych wszystkich zadań i zakładamy, że w czerwcu powinno być uruchomiony ten stary basen kryty.
Czy chodzi o zadaniowe sprawy? Na przykład takim jednym z zadań jest powołanie zespołu, który oceni funkcjonowanie schroniska dla zwierząt. Czy oceni też, czy schronisko powinno być w strukturze urzędu, szeroko rozumianego Urzędu Miasta, czy może jakaś inna forma, może oddać to do stowarzyszenia, no nie wiem, ale to ma być zespół, który ma koncepcję wypracować do połowy lutego i będziemy realizować. To są takie po prostu konkretne zadania. Też zadanie dostał pan Jagiełło, który jest przewodniczącym zespołu do spraw i też koncepcji na zamek, na Podzamcze i jeszcze tam było rejestracja zabytków. To są po prostu takie i też są, i to jest kompleksowe, i tam są po prostu konkretne zadania, etap, data, zakończony.
Kompleksowe takie.
I dalej znowu jest tak, że przez dłuższy czas takie zadania są odrobione. No powiem, że dużo zrobiliśmy, to już nie pamiętam.
Gospodarka
O, i zespół do spraw gospodarki śmieciowej, który nawet z końcem tego miesiąca ma przygotować też koncepcję funkcjonowania, ocenić funkcjonowanie naszych spółek, może inną formę przygotować i też jest zadanie do zrealizacji. Ja na przykład nauczono mnie w firmie, że daje się zadanie nie ogólne, tylko z konkretnymi datami, ażeby móc dany etap zamknąć, przedyskutować i podchodzimy do następnego.